Czy sojusze są dopuszczalne?
No wiadomo, że są, ale wtedy jedna ze strony pewnie nie wygra.
On ma artefakt.
Jaki artefakt?
Ten pasek.
To jest moja szmatka osobista. Nie, nie, to znalazłem. To na potrzeby prywatne.
To?
Wy żyjecie?
Jak nie wiesz, to strzelaj. Jak nie wiesz, to strzelaj zawsze. Dopóki nie założysz maty, możesz strzelać. Mówiłem, dopóki nie założysz szmaty, strzelaj. A czemu nie zakładasz szmaty?
Bo nie zginąłem, żyję.
No to żyjesz, czy mówisz do nich i tak idę do respa?
No idę, dlatego mówię, żeby do mnie strzelali jak chcą.
O Boże.